Dzień dobry, witam serdecznie na drugim naszym dzisiaj spotkaniu na webinarze dotyczącym jak sobie zwiększyć efektywność pracy w transporcie. Dzisiejszy temat to jest tryby publikacji frachtu. Ja tak pokrótce tylko przypomnę dla osób, które nie uczestniczyły wczoraj, że wczoraj rozmawialiśmy o zakładce kontrahenci i o tym, w jaki sposób tych naszych kontrahentów zaprzyjaźnionych możemy posegregować, uporządkować sobie tą pracę po to, żeby cały proces organizowania transportu był dla Państwa przede wszystkim łatwiejszy, wygodniejszy, ale też i przyjemniejszy. Ja w takim razie, tak jak wczoraj, zacznę od udostępniania ekranu. Pokażę Państwu platformę. Ekran już powinien być udostępniony. Ja może na razie tą zakładkę, tutaj to okno, zamknę formularz. Mamy widok główny platformy CargoON, który dla Państwa jest na pewno znany, i moduł frachtów. Wczoraj rozmawialiśmy o zakładce kontrahenci, czyli o tym pierwszym kroku, który należy wykonać, żeby zacząć sobie tą pracę na platformie optymalizować, czyli dodanie wszystkich swoich przewoźników zaprzyjaźnionych, nie wiem, z którymi macie dobre relacje, którzy dla Was jeżdżą, właśnie do platformy, żeby oprócz tego rynku, można powiedzieć, spotowego, czyli tej giełdy publicznej, móc też pracować na platformie ze swoimi przewoźnikami, żeby uniknąć, tak jak wczoraj to też tłumaczyłam, nadrabiania sobie troszeczkę i nadkładania pracy telefonami i mailami. Czyli jeżeli już mamy tych wszystkich naszych kontrahentów zaimportowanych do platformy, zarówno którzy są naszymi klientami, jak i nie, tak naprawdę możemy zacząć proces optymalizacji naszej pracy, tak, i optymalizacji organizowania tego transportu. I dzisiaj właśnie zajmiemy się tymi trybami publikacji na platformie, bo właśnie te tryby publikacji dają Państwu tą możliwość, że Państwo możecie sami decydować, do kogo, w jakiej kolejności takie Wasze ładunki będą trafiać, tak? Czyli jeżeli mam zaprzyjaźnione firmy i chcę, żeby najpierw oni dostali informację o tym, że mam dla nich ładunek, to zamiast wykonywać, nie wiem, 5, 10, 50, 100 telefonów i wysyłać do każdego osobno maila i potem czekać na odzew i jeszcze, prawda, bardzo często wyjaśniać milion innych spraw związanych z ładunkiem, możecie Państwo po prostu sobie tą pracę całą przenieść na platformę.
I teraz, jeżeli chodzi właśnie o tryby publikacji frachtów. Dodając fracht, na pewno Państwo zauważyliście, że mamy tak naprawdę te tryby już tutaj w tym pierwszym oknie jak gdyby zaproponowane dla Państwa, że możecie Państwo sami manualnie zdecydować, gdzie taki fracht w pierwszej kolejności ma iść. I dla osób, które dopiero zaczynają pracę na platformie CargoON, może się to wydawać trochę skomplikowane, bo mamy tutaj giełdy, tu mamy do wybranych, jakieś stałe trasy, jakieś reguły automatyczne, ale tak naprawdę platforma jest bardzo intuicyjna i ja też tutaj szybciutko Państwu pokażę, jak zarówno manualnie, jak i troszeczkę bardziej automatyzując tą pracę, możecie Państwo te tryby wykorzystać. Najpierw, zanim przejdę do pokazywania, w jaki sposób taki ładunek możecie Państwo łatwo sobie przydzielić określonym osobom, powiem troszeczkę na temat giełdy prywatnej oraz tej zakładki do wybranych i stałe trasy. Jeżeli chodzi o giełdy, tak naprawdę każdy klient współpracujący z nami na platformie CargoON w module frachtów ma do wyboru publikowanie tak naprawdę na dwie giełdy. Jest to giełda Trans-EU, czyli ta giełda publiczna, starą nomenklaturą, często przez klientów jeszcze używana jako giełda transportowa, ale jest to tak naprawdę giełda, gdzie wystawiając taki ładunek widzą ją wszyscy przewoźnicy, wszyscy spedytorzy, wszyscy nasi klienci, którzy mają pełen dostęp i działają na platformie CargoON. Drugą taką giełdą, ona jest troszeczkę może ukryta, więc ja ją może teraz pokażę, to jest giełda prywatna, czyli takie powiedzmy zamknięte grono naszych przewoźników, tacy nasi najlepsi, jak ja to zawsze mówię moim klientom, tacy best of the best, czyli do nich pierwszych zawsze to jest takie moje pierwsze pole wyboru, gdzie chcę, żeby ten ładunek do nich trafił. Następnie mamy tryb publikacji do wybranych. Jeżeli chodzi o tą zakładkę, ona jest również zakładką rozwijalną i tutaj tak naprawdę mamy zarówno grupę kontrahentów, czyli to, co wczoraj mówiłam na wczorajszym naszym spotkaniu, że tych kontrahentów możemy, jak już mamy wszystkich zaimportowanych na platformę, możemy ich sobie tak troszeczkę, można powiedzieć, podzielić, posegregować, poukładać, żeby mieć porządek, kto gdzie jedzie, kto gdzie może jeździć, po jakich kierunkach, po jakich ładunkach, po jakim typie samochodu, więc tak naprawdę w jaki sposób Państwo sobie tę grupę poukładacie, nazwiecie, to tak naprawdę zależy od Państwa, bo to Wam się ma, szczerze mówiąc, pracować dobrze i wygodnie na platformie. I tutaj tak naprawdę mamy albo grupę kontrahentów, czyli możemy wybrać właśnie ten koszyczek, w którym mamy tych kontrahentów już poukładanych, albo możemy z tej zakładki kontrahentów wybrać konkretnych, tak?
Chcecie po prostu, nie wiem, w grupie macie Państwo, nie wiem, 5 przewoźników, ale nie chcecie akurat tym 5 od razu tego ładunku publikować, tylko na przykład 3 z tej grupy, więc żeby znowuż nie tworzyć kolejnej grupy z 3 kontrahentami, po prostu bardzo łatwy sposób możecie Państwo sobie tych kontrahentów tutaj znaleźć spośród całej listy. Jeżeli chodzi i w ten sposób wybierając, zaznaczając checkboxy, automatycznie oni są tutaj dodawani, czyli po prostu jeżeli wybierzecie Państwo jak gdyby takie troszeczkę półautomatyczne wystawianie tego ładunku, to ten ładunek pójdzie do tych konkretnych przewoźników. Kolejnym trybem publikacji mamy stałe trasy. Stałe trasy, jest to zakładka tak naprawdę stworzona, czy tryb publikacji frachtu dla klientów, z którymi Państwo macie warunki współpracy w jakiś sposób zakontraktowane. Chodzi o to, że tutaj mogą być albo stałe kontrakty, umowy długofalowe, krótkofalowe, gdzie ta stawka za przewóz ładunku jest już z góry odgórnie ustalona i przez obie strony jest zaakceptowana. I to może być zarówno taka, można powiedzieć, formalna forma zawarcia takiego kontraktu, ale mogą być to też ustalenia ustne. Chodzi o to, że ten tryb publikacji frachtu na stałe trasy różni się od pozostałych tych dwóch trybów tym, że tam już nie ma negocjacji ceny. Jeżeli publikujecie Państwo na stałą trasę, ta cena w zależności jaką trasę wybierzecie i jakich przewoźników macie wpisanych w tą trasę, ona jest już nienegocjowalna. Przewoźnik, akceptując taki ładunek, automatycznie akceptuje również warunki cenowe tego ładunku, więc tutaj nie ma możliwości negocjacji. I to jest jedyna różnica między trybem publikacji frachtu na stałych trasach, a tymi dwoma pozostałymi, czyli na giełdy, giełdę publiczną i giełdę prywatną oraz do wybranych, czyli grupy i kontrahenci. I teraz może, jak już mamy tutaj omówione te tryby publikacji frachtu, ja pokażę, jak stworzyć sobie taką giełdę prywatną, bądź ewentualnie jak stworzyć taką grupę, bądź stałą trasę. Więc na chwilę obecną zamknę może możliwość wysyłania, publikowania frachtu, czyli zamknę ten formularz, wrócę z powrotem do naszej zakładki kontrahenci, o której wczoraj żeśmy rozmawiali. Wczoraj już nadmieniłam, że w zakładce kontrahenci od razu już tutaj widać, podświetla nam się giełda prywatna, grupy, no i oczywiście wysłane zaproszenia, tak, o zaproszeniach rozmawialiśmy wczoraj, więc jeżeli ktoś chce na temat zakładki kontrahenci i jak dodać kontrahentów do znaczy swoich przewoźników do kontrahentów, jak ich dodać, to zapraszam do webinaru wczorajszego, a tam zostało to też wszystko, myślę, że w miarę jasno powiedziane i pokazane. Więc jeżeli mamy już naszą zakładkę kontrahenci, tak naprawdę mamy dwie możliwości posegregowania trochę tej czasami dosyć licznej grupy naszych przewoźników. Możemy jak gdyby z pozycji listy każdego tego kontrahenta, klikając ewentualnie tutaj w trzy kropeczki, możemy go dodać do giełdy prywatnej, możemy go dodać do grupy. Ja już te grupy mam poukładane, ale też pokażę za chwilę, jak taką grupę stworzyć. Więc możemy tutaj dodawać, zabierać, tak, czyli możemy tak naprawdę decydować, czy ten przewoźnik w tej grupie jest, czy go nie ma. Możemy również wstrzymać współpracę z takim przewoźnikiem, więc wtedy on nie będzie już otrzymywał powiadomień, jeżeli zostanie taki fracht wysłany na grupę, lub możemy po prostu usunąć takiego kontrahenta z naszej listy, bo na przykład współpraca nam się już z tym kontrahentem zakończyła, albo po prostu już nie chcemy, żeby dla nas jeździł, a chcemy mieć porządek i chcemy mieć tylko aktualnych przewoźników, którzy dla nas jeżdżą. Więc tak naprawdę tu jest ta możliwość. Można oczywiście zaznaczyć sobie kilkunastu, tak, można więcej, więc to też jeżeli ta grupa kontrahentów jest dosyć liczna, to możecie Państwo sobie to jak gdyby zrobić z automatu, zaznaczając kilku przewoźników, więc nie trzeba tego robić ręcznie. Tu zapewne Państwo zauważyliście, że przy niektórych przewoźnikach ja mam zarówno tych przewoźników w giełdzie prywatnej, jak i w różnych grupach. I to jest dosyć istotna informacja, ponieważ nie trzeba jak gdyby za każdym razem do każdej grupy przewoźnika dodawać. Dany przewoźnik może być jednocześnie w naszej giełdzie prywatnej i jednocześnie może być w różnych grupach. No bo zdarza się, że zarówno po pewnej trasie bądź pewnym typie ładunku bądź samochodu ten przewoźnik może taki ładunek dla nas pobrać, więc nie ma jak gdyby nic przeciwwskazania, żeby jeden przewoźnik był posegregowany po różnych, można powiedzieć, parametrach, które Państwu przede wszystkim mają odpowiadać. Drugim sposobem dodawania kontrahentów to jest po prostu klikanie na giełdę prywatną i z tego poziomu, z checkboxa dodaj przewoźnika też możemy to zrobić. Jeżeli klikniemy tutaj na zakładkę dodaj przewoźnika, z automatu wyświetli nam się cała lista naszych przewoźników. Oczywiście ta lista czasami jest bardzo duża, w związku z tym możemy sobie tych przewoźników po nazwie poszukać, po numerze transit albo po NIP-ie, ale możemy też sobie ich pofiltrować, czyli filtrujemy tą naszą już wewnętrzną bazę przewoźników, prawda? Czyli możemy po kraju, po mieście, Po aktywności, tak jak mówię, można te filtry sobie pozmieniać, włączać, wyłączać, więc już w zależności, co ja sobie tutaj wrzucę, na przykład jeżeli chcę tylko Polskę, przefiltruję mi to akurat na Polskę status, o tutaj już miałam status, teraz mam. Po statusie też można, czyli też możemy sobie sprawdzić, z kim mamy już wstrzymaną współpracę, ale jeżeli chcemy na przykład tylko po kraju Polska, to też to możemy przefiltrować. Ja może na razie usunę filtr, żeby było mi wygodniej. Damy sobie anuluj. I to jest giełda prywatna, tak? Czyli ta pierwsza nasza taka najlepsza grupa pierwszego wyboru. Następnie mamy grupę. I teraz tak, tych grup, tak jak wspomniałam, możecie Państwo mieć tak naprawdę do woli. Ja rozmawiając z klientami bardzo często mówię, że mnożenie i tworzenie kolejnych grup nie do końca, można powiedzieć, ma sens, bo z czasem po prostu tego robi się za dużo. Lepiej mieć 5, maksymalnie 10 grup dobrze poukładanych przewoźników, żeby Państwu wam się po prostu lepiej pracowało. I teraz jak stworzyć taką grupę? Po prostu klikamy w checkbox dodaj grupę, nazywamy sobie tą grupę. Ja sobie może grupę nazwę webinar 23. Opis grupy, też możecie, ten opis jest tylko dla Was, jest to wszystko, co tutaj, zarówno nazwa grupy, jak i opis grupy jest wyłącznie do użytku wewnętrznego. Wasz przewoźnik, jeżeli nie widzi nazwy grupy, jeżeli publikujecie taki ładunek, on widzi, że ten ładunek został, jak gdyby dostał on w ramach istnienia w pewnej grupie, natomiast on nazwy grupy nie widzi, bo też klienci czasami się pytają, czy oni muszą jakoś specjalnie tę grupę nazywać, czy to potem widać. Nie, nie widać, więc to jest wyłącznie do użytku wewnętrznego dla Państwa. Ja na razie opisu grupy może nie będę robić, żeby też tutaj już nie przedłużać, bo czasu mamy mało. I w tym momencie dodaj firmy do grupy, sobie zaznaczam po kolei, zapisz grupę. I w ten sposób z zakładki kontrahenci sobie, można powiedzieć, układamy tych naszych przewoźników według naszego uznania, według naszych priorytetów, tak? Wiadomo, pierwszym priorytetem zawsze będzie ta giełda prywatna, a następnie będą grupy. Ale możecie Państwo również grupę sobie poselekcjonować po priorytecie, tak? Czyli na przykład grupa 1, grupa 2, grupa 3. Też mam jednego klienta, który po prostu w ten sposób, żeby wiedział, który priorytet jest dla niego najważniejszy, to po prostu sobie to ponumerował i jest to też jakaś opcja.
Więc jeżeli już mamy kontrahentów, mamy już giełdę prywatną, że tak powiem, zaimportowane tam tych przewoźników, mamy grupę, tak naprawdę możemy w tym momencie zacząć optymalizować sobie naszą pracę, tak? Czyli decydować, w jaki sposób będzie platforma publikować nasz ładunek, do kogo go będzie kierować. I jeżeli to mają być giełdy i ma być to giełda prywatna, to ten ładunek, który tutaj wystawicie Państwo, pójdzie tylko na giełdę prywatną. Jeżeli do wybranych i wybierzecie sobie Państwo grupę, ja spróbuję znaleźć tą moją grupę, którą dzisiaj zrobiłam. Zobaczmy, jest webinar, mam tutaj 4. Ta liczba w nawiasie pokazuje zawsze, ilu kontrahentów jest aktualnie w danej grupie, czyli od razu wiadomo, że jeżeli ja zaznaczę tą grupę, to ona pójdzie do 4 moich przewoźników, tak? Jeżeli chodzi o stałe trasy, to tutaj trzeba wybrać stałą trasę. Jeżeli nie macie Państwo stałej trasy, to taką stałą trasę Państwo dodajecie. O stałych trasach ja opowiem jutro przy okazji mówienia o algorytmach platformy, ponieważ dzisiaj już też możemy z tym nie zdążyć, jako kolejny tryb publikacji, bo jutro właśnie będziemy rozmawiać o regułach automatycznych, więc na razie tutaj to zostawimy. Więc jeżeli wybierzemy sobie manualnie jakąś grupę bądź jakiegoś przewoźnika, taki fracht o tych parametrach zostanie opublikowany tylko do nich. Taki przewoźnik dostaje wtedy notyfikację zarówno na maila, jak i na platformie, ten dzwoneczek, jeżeli chodzi o grupy, ale też w związku ze zmianami, jakie zaszły na platformie zarówno CargoON, jak i platformach dla przewoźników, mają możliwość sobie wyselekcjonowania ładunków, które dostają od przewoźników z grupy prywatnej, jak z giełdy prywatnej, jak i z grup. Więc im też jest wtedy łatwiej, tak? Taki ładunek od razu odebrać i na niego zareagować. I tak szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o tryby publikacji frachtu, myślę, że na dzisiaj to by było wszystko. Raz jeszcze tak podsumowując powiem, że najpierw mamy zakładkę kontrahenci, tam musimy ich wszystkich dodać, zaprosić. Następnie musimy sobie po prostu tych przewoźników naszych poukładać według naszych potrzeb, naszych tak naprawdę wymagań, jak i transportowych, jakie posiadamy, a następnie dodając fracht, czyli wchodząc w dodaj fracht, możemy sami decydować, gdzie chcemy publikować dany ładunek. Więc ja oczywiście zapraszam też na jutrzejsze spotkanie. Jutro Dzisiaj specjalnie użyłam takiego słowa półautomatycznie, bo jest to troszeczkę jednak manualna nasza praca, gdzie musimy sami zdecydować. Natomiast jutro myślę, że będzie naprawdę ciekawy temat, bo będziemy mówić o algorytmach, czyli co zrobić, żeby nie musieć wszystkiego robić manualnie i ręcznie, żeby wystawiając raz ładunek, tak naprawdę nie przejmować się tym i żeby platforma za nas według naszych upodobań zdecydowała, do kogo, kiedy, w jakim czasie i na jakich zasadach ma ten ładunek trafić. Także myślę, że na dzisiaj, jeżeli chodzi o tryby publikacji frachtu, to by było na tyle. Jutro oczywiście zaczniemy nasze spotkanie krótkim przypomnieniem, więc też zapraszam, żeby sobie to utrwalić i będziemy rozmawiać o algorytmach platformy i już o takiej pełnej automatyzacji. I jeżeli nie ma więcej pytań, nie ma żadnych pytań, bo tak się zastanawiam, właśnie teraz patrzę, czy Państwo zadaliście jakieś pytania, ja może zakończę udostępnianie ekranu. Okej. Ja widzę, że nie ma żadnych pytań, więc zapraszam w takim razie na jutro, na nasze trzecie już ostatnie spotkanie z cyklu Trzy sposoby na zwiększenie efektywności transportu. Ja dziękuję ślicznie za uwagę i do zobaczenia jutro.